Hej! Jak poprawnie dbać o zdrowie jamy ustnej? Otóż wiele osób myśli, że samo szczotkowanie wystarczy. Otóż jest to nieprawda. Dla odpowiedniej higieny warto zrobić kilka kroków. Pierwszym krokiem powinno być nitkowanie zębów. Dlaczego? Bo pomaga to usuwać e, nie, nie, pomaga to usuwać resztki jedzenia z kanalików międzyzębowych oraz um, wyjmuje osad. A to ważne, ponieważ szczoteczki nie domywają na tyle dobrze, żeby wejść w przestrzenie międzyzębowe. I kiedy to jedzenie lub osad tam zalega, to lęgną się tam bakterie i tworzą nieprawidłowy ekosystem w waszej jamie ustnej. Trzeba je więc zneutralizować, najlepiej mechanicznie, nitką dentystyczną, a dopiero później szczotkować. Kolejnym błędem jest brak mycia języka. Niektórzy myją język zwykłą szczoteczką i to jest ok, ale lepszym rozwiązaniem jest, jest e, tak zwana em, skrobaczka do języka. Otóż zbiera ona cały osad z waszego języka. Może się wydawać, że to brzmi jakoś kosmicznie albo o, zniechęcająco, bo skrobać język, ale tak naprawdę nie powoduje uszkodzeń. Nie jest to jak nóż, tylko bardziej jak zaostrzony element plastiku. I tym samym zbiera wam bakterie z języka, które później wypłuczecie. Następnie mm, szczotkowanie. Najlepsza jest szczoteczka obrotowa albo magnetyczna. To w sumie jest to samo, tylko działa trochę na innej zasadzie. Mechaniczna, obrotowa działa na zasadzie, że silniczek powoduje ruszanie główki szczoteczki, a magnetyczna polega na tym, że magnes wprawia w ruch tę główkę szczoteczki. I dlaczego ona jest dobra? Dlatego, że robi ruchy obrotowe, czyli takie, jakimi powinno się myć zęby dla jak najlepszej efektywności. Szczoteczki soniczne kiedyś były polecane, teraz już wyparły je szczoteczki rotacyjne. Dlaczego? Bo szczoteczki soniczne trzeba używać podobnie jak zwykłą szczoteczkę, czyli yy, przeważnie to zależy od waszej higieny, ale większość osób będzie dobrze sobie z tym radzić, jeśli będą szczotkować ruchami okrężnymi.
I soniczna szczoteczka właśnie polega na tym, że ona wywołuje tylko drgania, a te ruchy obrotowe trzeba samemu sobie ogarnąć. Szczoteczka rotacyjna natomiast <clears throat> od razu ma ruchy obrotowe, więc wystarczy ją przykładać do zębów po kolei. Trzy sekundy na każdą ściankę zęba to jest polecany czas. Więc przykładacie sobie do zęba od zewnętrznej strony, liczycie trzy sekundy. Przykładacie od strony dystalnej, czy tam wewnętrznej też później i czekacie trzy sekundy. Przykładacie od strony żującej i czekacie trzy sekundy. I tak z każdym zębem. Um, większość zębów będzie miała trzy powierzchnie, bo między zęby nie dojdziecie po prostu tą szczoteczką. Więc macie część zewnętrzną, wewnętrzną i od góry. Jeżeli macie problem ze siódemkami i mało miejsca między tymi zębami z tyłu, to warto zaopatrzyć się w tak zwaną szczoteczkę jednopęczkową. Większość szczoteczek rotacyjnych z okrągłą główką będzie wystarczająco mała, żeby wejść w tą przestrzeń między siódemką a policzkiem, ale niektóre nie. U niektórych osób może to wyglądać trochę inaczej. Dlatego warto jest mieć taką szczoteczkę jednopęczkową na swoim podorędziu, bo nią możemy dojść, ona jest malutka. Malutka, zgrabna i nią możemy dojść tam, gdzie nie sięga zwykła szczoteczka. Dlatego jeśli macie mało miejsca z tyłu zębów, albo macie ósemki, które jeszcze więcej miejsca zabierają, albo macie zatrzymane ósemki, to trzeba to rozważyć. Jeszcze jednym ważnym elementem jest to, że nie płuczemy zębów po myciu. Jedynie wypluwamy nadmiar pasty, nadmiar piany, która się stworzyła z pasty. Ale nie płuczemy, bo płucząc wypłuchujemy cały fluor z tej pasty lub inne pożądane składniki i po prostu on nie będzie działał. A jeśli nie wypłuczemy, to zostawiamy ten fluor, zostawiamy fajne składniki na zębach i jeśli chodzi o mycie wieczorne, to um, ten fluor powoduje, że te zęby się fajnie remineralizują i będą zdrowsze. Tak zwana fluoryzacja. Jeszcze jest kwestia tego, że teraz większość, no dobra, nie większość, część past nie ma fluoru. Dlaczego? Bo ludzie się naczytali, że fluor jest B i teraz chcą kupować pasty bez fluoru. Aczkolwiek fluor jest dobry. W naszej wodzie w Polsce nie ma fluoru, albo jest w bardzo ograniczonych ilościach.
Um, to, że może być za dużo fluoru w organizmie, to chodzi głównie o Amerykę, gdzie ten fluor zawarty w wodzie jest. Um, a taki przeciętny człowiek zyska, mając pastę z fluorem w Polsce. Jeśli nie chcecie myć faktycznie zębów pastą z fluorem, bo macie wątpliwości, czy nie będzie on toksyczny dla Was, to możecie użyć tak zwanego hydroksyapatytu. On też reminali-, remineralizuje szkliwo, też pomaga zębom i jest nietoksyczny. Tak jak fluor w dużych ilościach jest, tak on nie. Pasta to tak naprawdę jest tylko dodatek. Najważniejsza jest odpowiednia technika szczotkowania zębów. Otóż odpowiednie szczotkowanie pomaga usuwać osad, z którego robi się kamień. W tym osadzie bakterie mają swoje siedlisko i potrafią wtedy niszczyć nam zęby. Także nawet jeśli nie macie pasty z jakiegoś powodu, to warto wyszczotkować zęby i usunąć mechanicznie osad, w którym zbierają się bakterie. Wiele osób wyszczotkuje zęby, a później zacznie od razu jeść, albo na odwrót, zje coś i od razu będzie myć zęby. Otóż jest to niewskazane, ponieważ po jedzeniu, tak jak i po myciu zębów, szkliwo staje się wrażliwsze. Następuje po jedzeniu tak zwana demineralizacja szkliwa i wtedy kanały, kanaliki zębowe są otwarte, co prowadzi do tego, że szkliwo staje się miękkie. I jeśli szczotkujemy zaraz po jedzeniu, to ten kwas z jedzenia, który otworzył nam kanaliki, sprawia, że są one otwarte również na szczoteczkę, na włosie szczoteczki, które będzie szkliwo nam zdzierać. Po prostu. Eee, po prostu otwierają się pory zębów, tak jakby. I jeśli myjemy od razu po jedzeniu, to te otwarte pory szczotkujemy, usuwając fajne szkliwo. A szkliwo broni zębów. Dlatego po jedzeniu poczekajcie minimum trzydzieści minut, zanim umyjecie zęby. Nawet jeśli się śpieszycie, to zjedzcie wcześniej i poczekajcie te trzydzieści minut. Najlepiej jest czekać nawet dłużej. Niektórzy polecają godzinę, ale te trzydzieści minut to już jest taki czas, w którym zęby zdążą się zremineralizować i szkliwo nie będzie otwarte na zniszczenia. Szczególną uwagę należy zwrócić na kwaśne rzeczy, które jemy.
Na przykład soki owocowe, napoje gazowane czy innego typu spożywcze, kwaśne rzeczy. Nawet jeśli coś nie jest kwaśnego samo w sobie, na przykład słodka pomarańcza, to zawiera kwasy, które powodują erozję szkliwa. Tym samym, jeśli umyjecie zęby i od razu coś zjecie, to po pierwsze połkniecie fluor, jeśli macie pastę z fluorem, po drugie <clears throat> wypłuczecie ten fluor z zębów i on nie zdąży działać. Fluor ma za zadanie chronić szkliwo, ale chroni tylko jeśli jest pozostawiony wystarczająco długo, na przykład na całą noc. Tak, najlepiej na całą noc. Aczkolwiek jeśli musicie umyć zęby w ciągu dnia i później chcecie coś zjeść, to poczekajcie. Poczekajcie się te trzydzieści, sześćdziesiąt minut, żeby ten fluor zdążył zrobić swoją robotę. Chodźcie też na regularne usuwanie kamienia oraz piaskowanie zębów, przynajmniej raz w roku dla większości osób. Wiadomo, że osoby, które myją bardziej poprawnie, będą wymagały tego typu zabiegów rzadziej. Ale większość osób przynajmniej raz w roku, niektórzy raz na pół roku, powinni odwiedzić higienistkę dentystyczną i zrobić um, pielęgnację.